No i teraz najważniejsza, najważniejsza rzecz, która też mi bardzo dużo czasu zajęła w tym roku, słuchajcie, bardzo mocno przez te wszystkie zmiany poświęciłem czasu na zmianę i reorganizację mojej firmy, więc trochę się tutaj zmieni i po prostu nadchodzi nowa jakość, którą chciałbym Wam w dniu dzisiejszym również zaprezentować. Jako pierwsze osoby macie możliwość się o tym dowiedzieć, więc osoby z Instagrama zapraszam na, <laughs> na YouTube'a, możecie sobie zostawić komentarz, link. No i lecimy. Coś, na co, czego na pewno większość osób się nie spodziewała, moi drodzy, e, czyli całkowite wycofanie ze sprzedaży wszystkich moich e-booków, tak? I ktoś by pomyślał, hej Karol, czy ty właśnie przez trzy lata pisałeś e-booki i tworzyłeś szkolenia, żeby potem je wycofać ze sprzedaży? Tak, dokładnie tak. Czyli w tym momencie nie będzie się dało kupić ani akademii, ani szkoły stylizacji, ani skryptów, ani szkoleń z komunikacji, ani gratisów, ani planera, ani nic z tego nie będzie się dało po prostu kupić. Dlaczego? Bo mnie to kurczę męczy, męczy mnie trochę to, żeby przekonywać, że to jest warte, że to się opłaca. Jak ktoś nie chce, to nie chce i po prostu taką decyzję podjąłem. To również doprowadziło do tego, że została zamknięta, można powiedzieć, po części Akademia Vinted, została zamknięta szkoła stylizacji. Oczywiście te grupy zostały połączone, została stworzona nowa grupa dla najbardziej aktywnych, ale jak możecie zobaczyć na screenie, od początku listopada w zasadzie już było to wprowadzane w życie, czyli te wszystkie zmiany, grupy zostały dla osób, które realnie z nich korzystały, bo ja nie chcę naprawdę współpracować z osobami, które nie chcą się uczyć, które nie chcą zarabiać. Ja zakładam, że jak wy tutaj jesteście, to chcecie zarabiać. Szanujecie mój czas, szanujecie mnie, szanujecie moje umiejętności, Natalię i po prostu chcecie być koło gościa, który zarabia fajne pieniądze, bo on was nauczy zarabiać fajne pieniądze. A doszło do czegoś takiego, że ja się muszę prosić, żeby się ktoś logował, żeby ktoś pisał, żeby ktoś odpowiadał na pytania, brał udział w rozmowach, dyskusjach, ankietach. No to jest po prostu już nie ten czas. Po prostu wydaje mi się, że część osób, zarówno które mnie obserwują, jak i się u mnie uczą, po prostu zatrzymały się na pewnym etapie i nie rozwijają się dalej. A ja widzę na przykład na V I P klubie osoby, które są aktywne, które chcą regularnie, regularnie inwestować w swoją wiedzę, z takimi osobami mi się po prostu znacznie lepiej pracuje. Więc w tym momencie nie ma żadnej grupy oprócz V I P klubu, który też w zasadzie nie jest stały, na której można byłoby popisać, pogadać i po prostu być w niej. Więc jak ktoś był, to on skorzystał, jak ktoś nie był, no to proszę słuchać dalej, bo zaraz Wam powiem, o co chodzi. Po trzech latach, po trzech latach tak naprawdę no zdecydowałem się zakończyć projekt Akademia Vinted. Wystartował, tak jak widzieliście, w dwa tysiące dwudziestym roku, w lutym, więc prawie trzy lata ma. No i zdecydowałem się go zakończyć, tak?
E, oczywiście no to ja też nie jestem jakimś niewolnikiem, tak? Nie będę tutaj za sto złotych każdemu pomagał przez całe życie, szczególnie jak on się loguje raz na trzy miesiące i wchodzi raz na ruski rok. Więc Akademia był fajnym pomysłem, był fajnym projektem, bardzo tutaj w pamięci mi zostanie prawdopodobnie na zawsze, natomiast w tym momencie Akademia Vinted formalnie nie istnieje. Szkoła stylizacji formalnie nie istnieje, więc w tym roku bardzo duże zmiany się podziały. Słuchajcie dalej, jak to się po prostu skończy. W każdym bądź razie nie ma e-booków, nie ma szkoleń, nie ma akademii, nie ma szkoły stylizacji, nie będzie też prawdopodobnie mentoringu. Więc tak jak uczniowie, którzy byli w pierwszej edycji mentoringu, w tegorocznej drugiej edycji mentoringu skorzystali, zapłacili dużo, była dostępna opcja mentoringu, teraz już nie będzie. Więc jak ktoś czeka na mentoring, no to się nie doczeka, bo to jest bardzo dużo pracy i bardzo małej grupie osób mogę pomóc. Zgodziłem się to zrobić, część osób to wykorzystała, sto procent osób nie żałuje decyzji. sto procent osób wydało dwa i pół klocka i po prostu nie żałuje tej decyzji, więc o czymś to musi świadczyć. Natomiast no, ja też, jak ktoś nie korzysta z projektu, to dla mnie to jest sygnał, żeby go po prostu nie kontynuować. I tak po części jest z mentoringiem, no bo wiadomo, że duża kwota, nikt nie jest w stanie tyle zapłacić, no ale to prowadzi do tego, że po prostu mało pracy, dużo pracy, mało pieniędzy, a tego oczywiście nie chce nikt. No i co teraz? Co teraz, moi drodzy? Zadajecie sobie pytanie zapewne, co teraz? I teraz na następnym slajdzie otrzymacie odpowiedź. Jest to zalążek projektu, nad którym będę pracował przez cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok i dajcie mi dosłownie pięć minut, bo nie będę się tutaj rozgadywał na ten temat, ale chcę Wam pokazać, co będzie. Mianowicie e, wprowadzamy tutaj nowy level up, jeśli chodzi o wiedzę. Słuchajcie, ja też się uczyłem. E, ja też przez te wszystkie lata się rozwijałem, brałem udział w różnych szkoleniach, a e-booki mają ten problem, że mają niezaktualizowaną wiedzę, część rzeczy już nie działa, część działa i tak jak kiedyś, na przykład w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Akademia była sto procent, to było sto procent mojej wiedzy. Napisałem wszystko, co wiem i wrzuciłem to do tego e-booka. Natomiast ja od tego czasu cztery lata się uczyłem, chodziłem na szkolenia, praktykowałem, uczyłem uczniów, wymyślałem nowe projekty i wszystko po prostu doszło do takiego momentu, że moja wiedza jest znacznie, znacznie większa i też umiem ją w lepszy sposób przekazywać. Więc zamiast czytać tysiąc stron e-booków, będziecie mogli korzystać z mojej platformy, na której będzie po prostu dostępny kurs Vinted Booster, moi drodzy. Dlaczego tak? Oczywiście jest kilka plusów zmiany e-booków na kurs i po pierwsze jest to pewny sukces.
Był problem taki, że jak ktoś kupił na przykład tylko skrypty albo tylko hasztagi, no to mógł zacząć zarabiać więcej, ale niekoniecznie. A ja nie chcę, żeby ktoś kupował mój e-book i potem nie zarabiał więcej, bo dla mnie to jest zła renoma. Ja wolę zaproponować Wam kompleksową wiedzę zebraną w jednym miejscu i dać Wam gwarancję, że jak kupicie ten kurs, no to więcej Wam po prostu nie potrzeba. Kolejna sprawa, wszystko w jednym miejscu, tak? Czyli wchodzicie na platformę, szukacie zakładkę komunikacja, przerabiacie sobie dodatkową tą lekcję, wszystko macie pozaznaczane, a w e-bookach wiecie, trudno się tego szuka, jest dziesięć e-booków i po prostu ciężko znaleźć to, czego potrzebujesz, a tak to będzie wszystko w jednym miejscu. Kolejna rzecz, zaktualizowana wiedza, czyli te rzeczy, które są zapisane w tych e-bookach, niektóre już nie działają, niektóre działają słabiej, niektóre się zmieniły. W tym momencie dostaniecie zaktualizowaną wiedzę, najnowszą, wszystko co wiem po prostu w temacie sprzedaży na Vinted. Kolejna sprawa, zawsze aktualna wiedza, czyli jak wy dostajecie e-booka, no to jak go kupicie i coś się zmieni, no to tej aktualizacji nie macie. A tutaj wystarczy, że jakiś odcinek się zmieni, ja po prostu go usuwam, nagrywam jeden, wrzucam go na platformę, macie wszystko zaktualizowane. Jak wychodzi jakaś nowa lekcja, nagrywam ją, wrzucam na platformę, wy, wy ją macie dodatkowo na swoim panelu i macie wszystko aktualne. Wiedza podana w lepszej formie, tak? No kurs wideo, prezentacje, zadania, to jest dużo szybsza i przyjemniejsza forma przyswojenia, tak jak ja mówiłem. Uczyłem się lepiej przekazywać wiedzę, dlatego chociażby wyzwanie tysiąc złotych w osiem dni, V to Earn, czy teraz ten kurs. To są rzeczy, czy V I P Club nawet, to są rzeczy, które są efektem dziesięciu lat mojej pracy i po prostu są na maksa ulepszone, na maksa dostosowane. Kolejna rzecz, osoby, które zdecydują się dołączyć do tego kursu, będą miały dostęp do wszystkich lekcji z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czyli e, oprócz tego, że i tak nie będzie większej możliwości współpracy ze mną, bo nie ma ani szkoleń, ani nie ma e, grup, ani nie ma e-booków, no to zostanie tylko ten kurs Vinted Booster i Vinted V I P Club. E, Wszystkie lekcje, które wyjdą w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, będziecie mieli za friko, czyli jak kupicie, to nie musicie się martwić, że zaraz wyjdzie coś nowego, że zaraz wyjdzie coś, czego nie będziecie wiedzieć, bo wszystko będziecie mieli po prostu zaktualizowane przez cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Materiały interaktywne, tak? Czyli oprócz lekcji wideo dostaniecie również checklisty, gotowe skrypty, dostosowane lepiej. Zamiast Wam dawać dwieście skryptów, to Wam dam dwadzieścia takich już wybranych, doszlifowanych, dopucowanych i po prostu do skorzystania. Zadania praktyczne, które pomogą szybciej Wam zobaczyć efekty, a o to przede wszystkim chodzi. Chodzi o to, że ja po prostu wiem, jak Wam tą wiedzę przekazać, żebyście się ją, jej łatwiej nauczyli.
Łatwy dostęp dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery na siedem, czyli możecie uczyć się kiedy chcecie, nawet na przysłowiowym kiblu, z telefonu, z tabletu, z komputera, oglądać sobie kurs. Jedna lekcja będzie miała pięć minut, druga dziesięć. Ile macie czasu, tyle możecie się pouczyć. Kolejna sprawa, porządek i struktura. No nie musicie szukać dziesięciu informacji w dziesięciu różnych miejscach. Logujesz się, widzisz wszystko i klikasz to, co chcesz. Prosta. Prosta forma współpracy. Dużo osób się zastanawiało, co wygrać, co wybrać, jak wybrać, co mu pomoże. Tutaj jest jeden kurs, masz go, masz wszystko. Nie ma więcej rzeczy, których potrzebujesz. A nawet jak coś wyjdzie, to dostaniesz to za friko. To jest ogólnie projekt, nad którym pracuję, będę pracować cały przyszły rok, więc jak ktoś się zastanawia, co będę robił, to na pewno nie będzie tak jak w tym roku, że w styczniu wyszedł planer, e, potem wyszły analizy, potem wyszła szkoła stylizacji, potem wyszło V dwa Earn. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku prawdopodobnie nie będą wychodzić nowe projekty, nie będzie nic nowego, więc to, co Wam tutaj mówię, to jest projekt, nad którym będę pracował w kolejnym roku. Zobaczcie, stali uczniowie, proszę bardzo, pokażemy. Cyk. To jest właśnie, z takimi ludźmi chcę pracować. To jest naprawdę przyjemność pracować z takimi ludźmi, którzy po prostu się cieszą, jak ja wyrzucam coś nowego i, i jest po prostu super. E, oprócz tego do tego szkolenia dostaniecie certyfikat, który potwierdzi wasze umiejętności w sprzedaży, więc jak ktoś sobie chce wrzucić do C V, jak ktoś sobie chce wrzucić, użyć w przyszłych projektach, to certyfikat sprzedaży na pewno będzie Wam pomagał. Większa motywacja do nauki. No oczywiście nowy kurs na pewno będzie też droższy niż e-book, więc to jest na pewno motywacja, tak jak mówiłem. Coś tu ktoś dostanie za darmo, nie wykorzysta, ktoś coś kupi za pięć tysięcy, to doceni i wykorzysta w pełni. Jednorazowa inwestycja, długoterminowe efekty, czyli kupujesz raz, korzystasz z materiałów wiedzy przez lata, plus darmowe aktualizacje. No nie ma się co oszukiwać, zyski są znacznie, znacznie, znacznie większe niż cały kurs. Czy ty to będziesz, co ty z tego będziesz mieć? Co ten kurs zmieni w twoim życiu? To jest ciekawe. No oczywiście wyobraź sobie, że otwierasz aplikację Vinted i codziennie widzisz, że coś ci się sprzedało. Co dalej? Zarabiasz dwa trzy tysiące, to jest takie minimum, którego oczekuję, więc jak ktoś chce zarabiać trzy klocki, to na pewno trzy klocki będzie zarabiał. Natomiast jak ktoś chce zarabiać pięć, dziesięć, dwadzieścia tysięcy, to też będzie zarabiał. To nie jest tak, że jak ktoś ten kurs, jak ktoś zarabia dziesięć koła, to ten kurs jest nie dla niego, bo to jest nieprawda. To jest też kurs dla osób zaawansowanych i tam chociażby w tym kursie będą również wszystkie zapisane live'y, czyli jak mamy takiego live'a jak ten i on normalnie byłby ukryty na przykład po, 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 po live'ie, no to osoby z, z, z Vinted Boostera będą miały po prostu dostęp do tych live'ów, wszystkich live'ów również, szkoleń i tak dalej. Wyobraź sobie, że zamiast godzinami zastanawiać się, dlaczego coś nie działa, dlaczego mm, Dlaczego coś się nie sprzedaje? No to po prostu codziennie wstajesz, robisz coś i to się przekłada na zarobki. Super. Zaczynasz dostrzegać, jak prosta i przewidywalna może być sprzedaż, wystarczy odpowiedni system. Ja Ci nauczę. Nauczę Cię przede wszystkim biznesu, bo dużo ludzi uczy sprzedaży teraz, co i tak jest marne, ale ja Was nauczę też biznesu, szczególnie osoby z V I P klubu dowiedzą się, co to znaczy, ale wiedza biznesowa to też naprawdę, naprawdę petarda. Twoje ogłoszenia oczywiście zaczną przyciągać więcej klientów, będziesz mieć więcej wyświetleń, więcej polubień. Będziesz wiedzieć, jak skutecznie zamykać sprzedaże, czyli dosłownie dowiesz się wszystkiego o komunikacji. Będą dodatkowe lekcje, jak mi się coś przypomni, dogram, dorzucam, napiszę na Instagramie siemka, weszła nowa lekcja dla uczniów kursu, zobaczcie sobie. I cyk, i macie kolejną fajną rzecz, kolejną wartość. Twoje zarobki wejdą na zupełnie nowy poziom, tak? Czyli dzięki tym wszystkim strategiom, ja sobie policzyłem, ile mam tych strategii, tam jest ich około trzydzieści. Wszystkie dostaniecie. To będzie połączenie tak naprawdę wszystkich e-booków, mentoringu i wszystkiego w jedno. Tylko żebyście mnie dobrze zrozumieli. To nie jest tak, że jak ktoś będzie, ktoś ma akademię, to że tam dostanie to samo w kursie. Nie, ja nigdy tak nie robię. To wszystkie materiały będą, są przygotowywane od zera, od podstaw, z najbardziej aktualną wiedzą. Um, poczujesz, że masz kontrolę. No każdy by chciał mieć kontrolę, tak? Czy Vinted po prostu przestanie być chaotycznym hobby, które przynosi raz więcej, raz mniej, a stanie się po prostu taką maszyną do zarabiania, która będzie dla ciebie zarabiać pieniądze. Znajdziesz w końcu czas dla siebie, dla rodziny, będziesz mieć plan, strategię, będziesz wiedzieć, co robić, zaoszczędzisz setki godzin i po prostu będziesz się cieszyć efektami bez zbędnego wysiłku. Oczywiście będziesz zarabiać te minimum dwa trzy tysiące, to już mówiłem. Twoje produkty będą wyglądały profesjonalnie, no bo nauczysz się robić takie zdjęcia, nauczysz się robić takie opisy, pisać w taki sposób, wszystko tego się nauczysz. Zdobędziesz po prostu nowych klientów, niektórzy kupią raz, niektórzy będą u ciebie kupować wielokrotnie, bo są również strategie na obsługę takich klientów wielorazową. Dowiesz się, jak skalować sprzedaż i uczynić z Vinted źródło stałego dochodu. Może chcesz zarabiać trzy tysiące, może chcesz rzucić etat tak jak ja. Dzięki temu kursowi na pewno się to uda, bo jestem w stanie po prostu to zagwarantować. I oczywiście kurs jest zarówno dla początkujących, którzy chcą zacząć od zera, no bo tam masz od A do Z wszystko, jak i również dla osób, które chcą po prostu zarabiać więcej. Chcesz, zarabiasz pięć tysięcy, będziesz zarabiać więcej. Zarabiasz dziesięć tysięcy, będziesz zarabiać więcej. Bo jaka jest szansa, że ja nie wiem czegoś, co ty mógłbyś wykorzystać do zwiększenia zarobków. No i oczywiście też dla zaawansowanych sprzedawców, czyli coś, czego brakowało, brakowało takich, takiego miejsca, gdzie osoby, które chcą zarabiać bardzo dużo, żeby również mogły się dostać na te bardzo wysokie pułapy zarobkowe, bo ja Was naprawdę mogę za-, nauczyć zarabiać te dziesięć dwadzieścia tysięcy. Tylko pytanie, czy Wy po prostu chcecie tyle zarabiać. Dlaczego warto zacząć? No bo inni to już robią, tak? No pokazuję Wam, no ludzie mają paczki dziesięć, dwadzieścia paczek dziennie, dwa tysiące, trzy tysiące, tysiąc złotych w portfelu co parę dni, inni po prostu to już robią. Bo czas działa na Twoją korzyść. Im szybciej wdrożysz tę strategię, tym szybciej zobaczysz efekty. Może te strategie nie będą działać za rok, za pół, ale na razie działają i można na tym trzepać kasę. Ja też nie daję takich strategii, które wygasają po, po, po miesiącu, tylko które są uniwersalnymi zasadami sprzedaży, więc to jest wiedza, z której będziecie korzystać dosłownie lata. No i oczywiście masz wszystko, czego potrzebujesz, bo ten kurs to totalne, gotowe narzędzie, wszystko tam jest, można zastosować. I co ważne, w e-bookach też było dużo takich opisów, gadania, co ja osobiście uważam, że jest bardzo fajne, ale tutaj będą jednak konkrety. Bardzo dużo konkretów, żebyście maksymalnie mało na to czasu poświęcali, a maksymalnie dużo z tego wyciągali. Dlatego też zrezygnowałem z grup. Wiecie dlaczego? Bo na grupach dzieją się pierdoły, gadają ludzie o kotach, psach, pogodzie, no bo po prostu to jest normalne. Natomiast to wszystko odwraca uwagę od sprzedaży, a ja chcę być skuteczny. Chcę szkolić skutecznych sprzedawców, chcę tworzyć ludzi, którzy będą sobie zarabiać na Vinted i po prostu to jest mój cel. Nie, nie jest moim celem pitolenie na grupie. Tak jak was lubię, tak pitolić długo nie mogę, bo to jest po prostu strata czasu. Co jest wraz z tym kursem oczywiście? Gwarancja efektów, tak? Uczę, sprzedaję dziesięć lat, uczę od pięciu, ten kurs to jest po prostu podsumowanie tego wszystkiego, dlatego po prostu jeśli kupisz kurs, nie zwróci ci się, no to zwracam pieniądze. Natomiast gwarancja dla przedsprzedaży będzie działać trochę inaczej, bo powiem o tym trochę później, może za chwilkę. Dodatkowe korzyści, darmowe aktualizacje przez rok, czyli wszystko, co wyjdzie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a przypominam, że nie mam w planach korzystać, jakby budować nowych projektów, a nawet jakby wyszedł jakiś projekt. Załóżmy, że stwierdziłem, że nie piszę e-booków, ale napisałem jakiegoś e-booka, tak? Wrzuciłem go do sprzedaży na przykład na jeden dzień, ale osoby z tego kursu dostaną go po prostu w pakiecie, za friko. Tak po prostu. Nieważne, czy on będzie kosztować sto złotych, dwieście złotych, trzysta złotych, dostaniecie go po prostu już w pakiecie. Żeby nie było czegoś takiego, że wykupicie kurs i za chwilę, a Karol wypuścił coś nowego, nie chcę już czegoś takiego, słuchajcie. Chcę robić kompleksowo. Albo ktoś, jak chcę mieć tak, że jak ktoś do mnie przyjdzie, to wyjdzie i będzie zarabiał. Nie chcę czegoś takiego, że ktoś coś kupi, a potem będzie pitolił, że to nie działa albo że to się nie sprawdza.
Certyfikat. Oczywiście certyfikat można sobie wrzucić do C V, do portfolio, niezależnie co będziecie robić. Gwarantuję Wam, że jak pokażecie, że umiecie sprzedawać, to przyjmą Was wszędzie. I ja nigdy nie miałem problemu ze znalezieniem pracy, bo każdy chce mieć w zespole sprzedawcę, bo sprzedawca przynosi do firmy pieniądze, a takich ludzi się po prostu zatrudnia. Grupa wsparcia. Z racji tego, że jest to przedsprzedaż, to będzie dla pierwszej grupy dodatkowa oczywiście grupa na Telegramie, jak wszystkie inne, chociaż innych grup już nie ma, więc tak naprawdę będzie tutaj grupa. I dlaczego ta grupa jest inna niż inne grupy? Już Wam powiem. Po pierwsze, to nie będzie tak, że jak ktoś sobie kupi kurs, to ja go dodaję do grupy. Nie. Najpierw trzeba ten kurs cały przerobić. To jest pierwsza rzecz i dopiero wtedy dodam do grupy. Druga sprawa, jest to grupa osób, która przerobiła cały kurs. Bo na Akademii doszło w pewnym momencie do czegoś takiego, że ktoś kupił Akademię trzy lata temu za stówę i chce mieć takie same wyniki jak druga osoba na Akademii, która ma do tego szkołę stylizacji, hasztagi, szkolenia z komunikacji i wszystko inne. Więc te dwie osoby nie powinny być na, na jednej grupie, bo po prostu robi się zbyt duży przestrzał i, i, i część osób jest niezadowolona z wyników, część osób ma wyniki i, i, i ogólnie tak. Tak to wygląda. Natomiast tutaj będzie zupełnie sytuacja inna. Po pierwsze, każdy będzie wiedział wszystko, a po drugie, nie wiem też, czy grupa zostanie. Może to być grupa na przykład na pół roku, na rok, względnie zostawiam na czas nieokreślony, tak? Czyli tak jak Akademia. Może być, że będzie dwa lata, trzy lata, może być tak jak szkoła stylizacji, pół roku, więc nie czajcie się, tylko korzystajcie, bo gwarantuję Wam, że taka grupa w połączeniu z takim kursem na pewno się zwróci. A jak będzie, a ja mam plan, w planach, tak jak mówiłem, ten projekt realizować, rozwijać, więc niewykluczone, że grupa na Telegramie będzie stałym elementem tego kursu, ale możliwe też, że będzie tylko dla osób, które zdecydują się w pierwszej kolejności, a w kolejnych miesiącach albo ta grupa będzie płatna, albo nie będzie jej wcale. Nie wiem, różne miałem na to koncepcje, pomysły. Oczywiście wiecie, jak ja za coś biorę pieniądze, to nie dlatego, żeby sobie zarobić, tylko coś Wam w zamian za to z reguły daję. Dlatego o tym w taki sposób mówię. No i co? Najwięcej sprzedaży tracisz nie z powodu wysokiej ceny, ale z powodu braku jasności. To jest jeszcze taki fajny cytat, że jak klient po prostu nie kupuje nie dlatego, że jest za wysoka cena, tylko dlatego, że czegoś nie rozumie. Przejdźmy sobie dalej. Zadanie. Wyobraź sobie, że masz magiczną różdżkę i dzisiaj, teraz zarabiasz trzy tysiące, pięć tysięcy, dziesięć tysięcy, dwadzieścia tysięcy. Wyobraź sobie, że masz taką magiczną różdżkę i że tyle zarabiasz. I pytanie do Ciebie. Zastanów się i napisz chwilę, za chwilę na czacie, ile byś był w stanie zapłacić za taką magiczną różdżkę. Ile byś był w stanie za, za taką magiczną różdżkę zapłacić, żeby na przykład za kilka miesięcy zarabiać pięć czy tam dziesięć tysięcy złotych.
Od razu Wam powiem, że miałem dwie opcje. Oczywiście opcja jeden, czyli zrobić jak najtaniej, żeby dużo osób kupiło. Mógłbym wypuścić kolejnego e-booka za pięć dych, tylko zastanówcie się, czy ten e-book mógłby coś realnie w Waszym życiu zmienić. Moje e-booki, nieskromnie powiem, że zmieniają coś w Waszym życiu, nawet jak są za dwadzieścia złotych czy za trzydzieści, ale ja to ja, tak? Natomiast no to i tak wartość ogranicza w pewien sposób, no bo nie dam Wam całej wiedzy za pięćdziesiąt złotych, bo to by był chociażby brak szacunku dla osób, które kupują inne produkty. Więc takich, tak nie robimy. Natomiast druga opcja, no to oczywiście wymagam od Was trochę większej inwestycji na start, ale jestem Wam w stanie poświęcić więcej czasu, zdradzić więcej strategii, podać tą wiedzę w lepszej formie, dzięki czemu Wy macie lepsze wyniki. Tutaj oczywiście macie opinię i co ciekawe, moi drodzy, to tutaj ta opinia po lewej to jest opinia Natalii. Zobaczcie. Natalia, właśnie. Pytałaś się, jaką wiadomość od ciebie odkopałem. To jest, proszę ja ciebie, wiadomość, gdzie zarobiłaś dwa tysiące sto złotych w południe, tak? Do południa. I zobaczcie, Natalia, która przyszła do mnie mentoring. Natalia, która przyszła na mentoring też, co prawda dużo pracy w to wkładała, ale zobaczcie, jak zarobki jej wystrzeliły. Więc tutaj akurat są takie osoby, które były na mentoringu, to są chociażby stare osoby, bo chciałem Wam pokazać, że to są stare screeny. Tutaj przez cały okres pokazywałem Wam screeny z tego roku, to są screeny z tamtego roku i zobaczcie, nic się nie zmienia, przychodzą do mnie ludzie i są zadowoleni. Więc naprawdę nie ma się co oglądać, tylko trzeba po prostu korzystać. I zobaczcie, no Natalia przyszła, wydała na mentoring tysiąc złotych czy tam tysiąc trzysta i w jedno południe zarobiła dwa sto. Opłaca się? Opłaca się. Oczywiście nie każdy jest Natalia, nie każdy jest Karol, ale i tak te wyniki są imponujące. Tutaj są kolejne stare screeny, zobaczcie, dniówka trzy tysiące osiemset złotych, co tam jeszcze? Jakieś osoby, które zaczynają, tak, dwieście złotych w dwa dni. Oczywiście polecanie grupy, grupa zawsze fajna wartość. Tutaj macie jeszcze paczki, zobaczcie, mentoring z zeszłego roku, tutaj jeszcze jest stan czterdzieści osiem członków, więc pewnie przed pierwszą promocją, druga promocja dobiliśmy do osiemdziesięciu i to są osoby, które były w zeszłym roku i patrzcie, i też wykorzystaliśmy mentoring w pełni, bardzo dużo tych pieniędzy udało się zarobić. Tutaj